Siemaneczko, ziomeczki, ja was witam. A tu cały czas jest. Dzień dobry, ziomeczki, witam was w kolejnym odcinku. Zagramy w Minecraft. I dzisiaj będziemy grali w to. No w to. Więc mamy już, zrobimy, postawimy skrzynkę. Muzyka wyciszę. Bo nie potrzebna nam tu. <clears throat> Jak będziecie chcieli, to włączę na swoim komputerze. A wy się przyciszcie. I biblioteczki zbierzemy, do enchantu będzie potem potrzebne. No wypadł z mojego domu, co ty chcesz? Czekaj. Spadaj. Trzeba rzeczy pochować. Te najważniejsze. Nie możemy tu być długo, ponieważ potem rzeczy nie przyniesiemy do domu. Więc dobra, to jedziemy. Pierw po biblioteczki, dopóki pamiętam, bo potem pójdziemy i zapomnimy. I po konie pójdziemy. O. A. I no to wszystko, no. O, i drzwi sobie od nich weźmiemy. Nie będziemy musieli robić. O. Dziękuję. A to możemy sobie ustawić. Dobra.
Więcej
To zaczynamy. No, otwiera się. No.
który
Wszystko mam takie potem.
wyłączony.
Domyślny, ja go zatrzymam. Okej, to ja nic nie gadam. Okej, nic nie gadam, nic nie gadam. Mamy dosyć dużo książek. Idziemy sobie się przespać i robimy sobie checkpointa. Będziemy potrzebowali więcej wolno, bo jak coś, to tutaj się spotkamy.
Jakie wygląda?
A nie będziemy błądzić po całej mapie. Mamy checkpointa. Zapisało się nam. No, w
Na pewno.
Dobra. To idziemy po...
Dziękuję, że mi się skrzynka. Włączona.
A tu co piszą?
Chodź koniki, chodź koniki, chodź koniki, chodź.
Teraz?
Oto pójdziemy podaj. Dzisiaj jeszcze tak lightowo zrobimy, a w następnym odcinku będziemy już będziemy już szukali po prostu domku, nie? Tak myślę, że będziemy szukali. Chodź tu. No, na buty już mamy. Jeszcze na kask. No chodź. A poza tym, gdzie jest nasz konik? Muszę go poszukać. Zostawiłem go w ostatnim odcinku tam, a teraz nie wiem, gdzie on jest. Skórę nie dostałem, co za... Dużo skóry nam nie potrzeba, tylko na tę taskę całą. I trochę kilka w razie W, coś tam. No chodź tu. No dobra. Tam mamy trochę skóry, zrobimy sobie potem te rzeczy. No i będziemy się szykowali powoli do wyruszenia. Albo dzisiaj jeszcze zejdziemy do cave'u. Mamy 5 minut, to ja nie wiem. No trzeba skonstruować ten kilo. <clears throat> Ten czas szybko leci.
Wow, już tam aż do
Więc będę zainstalowywał Frapsa. Na pewno muszę zainstalować Frapsa, bo 10 minut to za mało. Żeby... 10 minut to jest za mało. Crafting. <clears throat> Więc oczekujcie jeszcze dzisiaj na jeden odcinek, bo dzisiaj już będą 3 odcinki, ponieważ wczoraj nagrałem jeden i dzisiaj wstawiam. Ten dzisiaj nagrywam i wstawiam. I jeszcze jeden nagram i będę go wstawiał, więc możecie wchodzić na mój kanał. Ale na pewno będą co jakieś 2 godzinki odcinki. No będą jeszcze odcinki, no będą. Muszę powiedzieć, że będą jeszcze dzisiaj odcinki. I mamy całą zbroję. I teraz jeszcze tylko te kamyczki. Patyczki, patyczki do cave'a.
Coś na podsadzkę. I drewniany niestety, ale nie, no ja zrobię sobie kamienny. Tylko pierw trzeba nakopać trochę tego kobla, ale to sobie ukradniemy z miasteczka. Tam widziałem też taki ładny bloczek, no dużo trzeba tutaj pozbierać, zanim wyjdziemy, bo będzie się przyda do naszego domku, co będziemy budowali, bo to nie ma być już na odwal domek, bo tamte serio mi się tak, jak patrzyłem na inne, to było lepsze, a tu widzicie, o tu jest taki fajny ten, tu jest ten fajny kamyk. Dwa, ale zawsze coś. I pieca sobie zbierzemy. No i to wszystko, nie? Wiatra chyba nie będę brał od razu. Nie, raczej nie. No i to wszystko, nie? To teraz idziemy do Kijowu. Aha, jeszcze kobel trzeba nakopać. Bo nie chciałem kopać kobla, ponieważ ten będzie, nie? Zdobędziemy to piecyk stąd, więc... Ale trzeba mieć na pie. Trzeba mieć na to. Nie wiem, gdzie to się robi. O, tu. <clears throat> Więc w następnym odcinku, czyli dzisiaj, możecie nie oglądać, jeśli was to nie interesuje, ale będziemy szli do kopalni, może coś znajdziemy ciekawego. Dzisiaj trochę sobie zrobiłem tak inaczej, cześć, ale to cześć ziomeczki, no to cały czas to mówię, to cześć. Dzień dobry ziomeczki. Jest to duża ten. A może tak zrobimy. Witam moich widzów o kolejnym odcinku. Nie, to jest główne. Więc tu zostawimy takie rzeczy niepotrzebne i te książki to mogą być potrzebne, jeśli byśmy zginęli. Coś na podsadzkę może być drewno. Drzwi wstawimy, to bierzemy. Piece wstawimy, bo będziemy przepalali na pewno jakieś rzeczy żelaza. I to wszystko, nie? To tu drewniane, no przyda się może. No i to wszystko. To jest mało widać drzwi. Zamykać po sobie. Aha, i gdzie są konik? O, tu jest mój konik. No, nie uciekaj mi.
Nie uciekaj mi. A dobra. A to tego. A ja się z wami żegnam i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Mam nadzieję, że wam się ta seria podoba. Jeśli chcecie więcej, chociaż będzie trochę więcej, to jeśli chcesz zostać moim widzem, daj suba, subskrypcję. A już moim widzem i zostaw łapkę w górę, to będzie też fajnie, więc nara. No, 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 no.